Wczoraj mała zakonna celka, dzisiaj widzicie troszeczkę większa sala. A co to za sala w klasztorze sióstr Klarysek w Hajnówce? O tym za chwilę w Słowie na dobranoc i nie tylko, bo oczywiście pasjonująca historia również. Pokój dobro, pokój dobro, witam Was bardzo serdecznie. Taka większa sala dzisiaj. Nadal jestem w klasztorze sióstr Klarysek w Hajnówce. Tutaj przeżywamy rekolekcje. A co to za sala? To jest sala, słuchajcie, w której siostry spotykają się, jak mają jakichś gości, jakaś grupa przyjedzie. Tutaj też siostry mają wykłady, bo życie sióstr Klarysek to nie tylko modlitwa i praca. Tutaj siostry w Hajnówce zajmują się haftem. Przepiękne rzeczy haftują, przepiękne ornaty, sztandary. No, no naprawdę cudeńka. Zresztą można wejść na stronę internetową sióstr i, i tam zobaczyć, co one tutaj wytwarzają. Ale tak jak powiedziałem, to jest, to jest miejsce, gdzie siostry mają również wykłady. Przyjeżdżają różni specjaliści, teologowie, czy z innych dziedzin. Tutaj mają też pewną szkołę śpiewu, więc siostry, że tak powiem, no, pod każdym względem się rozwijają i to jest piękne, słuchajcie, to jest piękne życie klasztorne. I wyobraźcie sobie, że w dwa tysiące trzecim roku bodajże był wmurowany kamień węgielny pod ten klasztor, a dzisiaj, dziewiętnaście lat później, mamy przepiękny dom, przepiękną wspólnotę sióstr. I tutaj, tak jak powiedziałem, te siostry, siostry się spotykają. Widzicie też tę kratę, czyli, czyli goście, którzy przyjeżdżają, czy wykładowcy, którzy tutaj prowadzą zajęcia, są z tej strony, gdzie ja jestem. <laughs> Siostry są tam za kratą. Ta krata jest bardzo ładna, może kiedyś Wam pokażę z bliska bardziej. Zobaczcie, tutaj są takie postaci sióstr, tu jest taki zarys, zarys kościoła, z tej strony też ten zarys bardzo, bardzo wyraźnie widać, nawet krzyż tutaj u góry jest. Więc przepiękna krata. Siostry siedzą tam za klauzurą, za kratą i, i no właśnie tak to wygląda <laughs> w klasztorach zamkniętych, w klasztorach klauzurowych. Klauzura, przepiękna, przepiękna sprawa, która, która daje taką przestrzeń sakrum, przestrzeń ciszy, przestrzeń obcowania z Bogiem. To jest, to jest przepiękna, przepiękna sprawa. Klauzura nie jest po to, żeby nas odizolować od świata, żebyśmy nie wiedzieli, co się w świecie dzieje, albo żeby chronić, chronić nas przed światem, ale klauzura jest tą przestrzenią, w której my spotykamy się z Bogiem, gdzie mamy ciszę, gdzie mamy taki komfort, jakby to powiedzieć, komfort właśnie przebywania z Bogiem, <laughs> we wspólnocie i z Bogiem. Dobrze, ale nie o klauzurze i, i nie o, o klasztorze, chociaż jest to rzeczywiście pasjonująca historia. I to jest też pasjon- historia, gdy chodzi o ten, o ten dom i pewno nie, nie, nie tylko ten dom, osób, które miały wielką pasję, wielkie zaangażowanie, wielką determinację, współpracę z łaską Bożą po to, żeby, żeby osiągnąć dobre dzieło. I o tym jest dzisiejsza historia, aczkolwiek będzie to historia pewnego chłopca, którego życie rozpoczęło się w sposób dramatyczny, ale potem dzięki takiej wewnętrznej sile, dzięki samozaparciu to życie, to życie zupełnie inaczej zaczynało wyglądać, niż przewidywali to chociażby lekarze. A dzisiaj mowa jest o człowieku, który się nazywa doktor Glenn Cunningham. Napiszę w opisie, jak to się pisze, bo moja angielska pewno wymowa daje wiele do życzenia. I poszukajcie w internecie, bo na pewno znajdziecie w internecie historię tego człowieka. Ja tylko w wielkim skrócie Wam ją dzisiaj przedstawię, a zaczerpnę tę historię z książki Balsam dla duszy. Serdecznie zapraszam. Maleńką szkółkę wiejską ogrzewał staromodny, pękaty piec węglowy. Obowiązkiem małego, drobnego chłopczyka było przychodzić do szkoły wcześniej, by napalić w piecu i ogrzać klasę, nim zjawi się nauczyciel i reszta kolegów i koleżanek. Gdy uczniowie przybyli pewnego dnia do szkoły, cały budynek stał w płomieniach. Udało im się wywlec nieprzytomnego chłopca. Malec był bliski śmierci. Najbardziej poparzone były dolne części jego ciała. Natychmiast zabrano go do pobliskiego szpitala. Leżąc w szpitalnym łóżku, przeraźliwie poparzony, na wpół przytomny chłopiec słyszał jak przez mgłę rozmowę lekarza z matką. Lekarz mówił jej, że syn z pewnością umrze, co byłoby zresztą najlepszym dla niego rozwiązaniem, ponieważ bezlitosny ogień zniszczył zupełnie połowę jego ciała. Odważny chłopiec nie miał jednak ochoty umierać. Postanowił sobie, że przeżyje. I jakimś cudem ku zdumieniu swego terapeuty przeżył. Kiedy minął już stan krytyczny, chłopak ponownie podsłuchał cichą rozmowę lekarza i swojej matki.
Kobieta jeszcze raz dowiedziała się, że lepiej byłoby chłopcu umrzeć. Ogień strawił zbyt wiele i chłopiec będzie skazany na kalectwo do końca życia. Jego nogi na zawsze zostaną bezużyteczne. Mały bohater znów zrobił mocne postanowienie. Nie będzie kaleką, będzie chodził. Niestety utracił władzę w nogach. Chude jak patyki były bezwładne. W końcu zwolniono go ze szpitala. Każdego dnia matka masowała jego drobne nóżki. Nie miał w nich czucia, władzy, niczego. Lecz jego determinacja, by znów chodzić, była niezachwiana jak zawsze. Jeśli nie leżał w łóżku, przesiadywał w wózku inwalidzkim. Któregoś słonecznego dnia matka zawiozła go na podwórko, by zażył nieco świeżego powietrza. Wówczas, zamiast siedzieć spokojnie w wózku, chłopiec zrzucił się na ziemię i przeczołgał po trawie, wlokąc za sobą swe bezwładne nogi, aż dotarł do białego płotu okalającego rodzinną działkę. Z ogromnym trudem podciągnął się na ogrodzenie. Potem słupek po słupku powlókł się wzdłuż płotu, przekonany, że będzie chodzić. Robił tak co dzień, aż wzdłuż ogrodzenia wydeptał ścieżynkę. Nie pragnął niczego, jedynie przywrócić życie swoim nogom. Niebawem, dzięki codziennym masażom, swemu żelaznemu uporowi i stanowczej woli nauczył się stać, potem chodzić, przystając co chwila i utykając. W końcu nauczył się chodzić samemu i wreszcie biegać. Najpierw chadzał do szkoły spacerkiem. Wkrótce już biegał, biegał dla czystej przyjemności, radości biegania. Gdy rozpoczął naukę w koledżu, należał do drużyny lekkoatletycznej. Niedługo potem na Madison Square Garden ten młody człowiek, któremu nie dawano szans przeżycia, który w żadnym razie nie miał już nigdy chodzić, który nie mógł nawet marzyć, by biegać, ów uparty młody człowiek, doktor Glenn Cunningham, poprawił rekord świata na dystansie jednej mili. Stanowczy upór, żelazna wola, wielka determinacja, chęć realizacji marzeń to jest to, co charakteryzowało młodego chłopaka Glenna, który usłyszał wyrok. Usłyszał wyrok z ust lekarzy, wyrok, który mówi: lepiej byłoby ci umrzeć niż żyć. Tak sobie myślę, kiedy, kiedy przygotowywałem ten dzisiejszy tekst o naszej relacji do Królestwa Niebieskiego. Usiłujcie wejść przez ciasną bramę.
Tam jest to słowo usiłujcie, czyli, czyli dajcie z siebie wszystko, zróbcie wszystko, na co was stać, miejcie żelazną wolę, ogromną determinację, hart ducha po to, żeby wejść przez tą ciasną bramę do Królestwa Niebieskiego. Zobaczcie, wiele osób, wiele osób rezygnuje, wiele osób się poddaje, mówiąc, ja już nic nie jestem w stanie zmienić, ja, ja już się nie nadaję, ja już jestem grzeszny, o mnie już Pan Bóg zapomniał, w, w ogóle godzą się ze swoim losem, losem też takiego odejścia od Kościoła, od, ba, od Boga, od wiary, od modlitwy, kapitulują. Myślę, że, że ten, ten młody chłopak, ten Glenn, znaczy młody, on, <laughs> rzecz dzieje się, dzieje się kilkadziesiąt lat temu, ale, ale determinacja tego człowieka pokazuje nam, że warto zawalczyć o swoje życie i nie tylko w tym wymiarze doczesnym. Nie tylko w tym wymiarze doczesnym, to jest, to jest też ważne, żeby w tym wymiarze doczesnym nie poddawać się, żeby w tym wymiarze doczesnym też zadbać, zawalczyć o swoje życie. Ono ma sens. Ono ma sens, ale, ale żeby też tak zawalczyć w tym wymiarze duchowym, nie poddawać się, nie kapitulować. Jeszcze raz, być może się przewrócę. Być może te, ten, ten, ten chłopak niejednokrotnie, niejednokrotnie pewno poniósł jakąś porażkę, taką, taką wiecie, jednorazową. Przewrócił się, nie doszedł, zmęczył się, upadł, miał przerwę, może i zniechęcenie, ale ta determinacja powodowała, że on, on ciągle walczył, aż osiągnął Mistrzostwo Świata, słuchajcie. Warto zawalczyć o swoje życie, warto zawalczyć o swoją duszę. Tak jak powiedziałem, są osoby, które, które uważają, że one już nic nie są w stanie zmienić. Co więcej, takie osoby często z osób, które kiedyś chodziły do kościoła, które były wierzące, stają się osobami, które walczą z Kościołem, jakby chciały w ten sposób zabić swoje wyrzuty sumienia. Prawda? Skoro ja nie mogę chodzić, to inni też nie będą chodzić. Niech wszyscy będą kalekami, niech wszyscy siedzą na wózku. Nie wiem, czy rozumiecie, o co, o co mi chodzi. I, i tak, tak niektórzy, nie widząc jakiejś perspektywy dla siebie, nie widząc, nie dostrzegając wartości w tym, że, że można być człowiekiem głębokiej wiary, że, że można iść za Panem Bogiem, że można coś w tym życiu zmienić, takie osoby przyjmują postawę, no lepiej walczyć z Kościołem, bo Kościół jest dla mnie wyrzutem sumienia. Wiecie, to jest tak troszeczkę, w psychologii mówi się o takiej zasadzie słodkiej cytryny i, i gorzkich winogron, prawda? To, to, to wiecie, gorzka cytryna, czy ta słodka cytryna, to chodzi o to, że, że nawet jeżeli coś jest złego, coś jest niedobrego, coś, coś jest kwaśnego, no to ja mówię, e, to jest słodkie, to, to mi się podoba, ten styl życia jest dla mnie dobry. Mimo że wewnętrznie czuję ten kwas cytryny, Natomiast w tej zasadzie gorzkich winogron chodzi o to, że po, ponieważ czegoś nie mogę osiągnąć, ponieważ wydaje mi się, że to jest dla mnie trudne, nie, nie, niemożliwe do, do zrealizowania, to mówię, e, te winogrona na pewno są gorzkie, po co mi gorzkie winogrona, prawda? Ja nie będę gorzkich winogron jadł. No i, i nie podejmuję trudu, żeby, żeby zasmakować słodyczy tych, tych, tych winogron pięknych, dojrzałych. I myślę, że wiele osób dzisiaj ma też takie podejście do, do wiary, że też wiele osób ma takie podejście do religii, ponieważ wydaje im się to czymś trudnym albo czymś, co utracili, co wydaje im się trudnym do odzyskania, to mówią, ja tego nie chcę, to jest złe, to jest gorzkie, Kościół jest zły. Tylko dlatego tak mówią, że prawdopodobnie, ja tutaj nie chcę generalizować, tak? To, to wiecie, że generalizowanie to jest jeden z błędów, który niekiedy popełniamy. Nie chcę tutaj generalizować, ale zdarza się, że, że osoby odchodzą od Kościoła, bo wydaje im się, że, że to, co proponuje Kościół, ten styl życia, który proponuje Kościół, Kościół, ale myślę, myślę przez Kościół bardzo szeroko, myślę, myślę o Kościele bardzo szeroko, myśląc o Kościele, myślę o, o Bogu, który działa w Kościele i który daje nam przykazania, który mówi nam, jak mamy żyć. A więc są osoby, które mówią, no nie, to jest dla mnie nieosiągalne, ja jestem za słaby, ja nie podołam. I mówią, Kościół jest zły, Kościół jest niedobry, ja się z tego Kościoła wypisuję. Oczywiście znajdują różne preteksty. Nie? Najczęściej widząc winę u innych, a już w ogóle na, na szczycie tych winnych to są biskupi i, i, i księża, ale niejednokrotnie oni nie dostrzegają swojej słabości i, i tego, że mogą coś zmienić, że mogą coś zmienić, że mogą podjąć trud, żeby, żeby zacząć chodzić, a po, w końcu biegać i zdobyć Mistrzostwo Świata. Kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Słuchajcie, módlmy się też za te osoby, które podupadły na duchu. Módlmy się za te osoby, które, które są zniechęcone. Módlmy się za te osoby, które, które widząc piękno, widząc dobro, odrzucają to piękno, odrzucając dobro, odrzucając dobro i piękno Ewangelii, odrzucając dobro i piękno wiary i mówi, mówią, nie, te, te winogrona na pewno są gorzkie, ja tego nie chcę. I, i rozkoszują się goryczą tego świata, mówiąc, że ta cytryna jest słodziutka. Nie jest słodka. Nie jest słodka. I oni się prędzej czy później o tym przekonają. Módlmy się o, o odwagę dla tych ludzi do podjęcia walki o swoje życie, o to, żeby zdobyli Mistrzostwo Świata i osiągnęli Królestwo Niebieskie w niebie. Wam też tego z całego serca życzę. Nie traćmy determinacji, nie poddawajmy się, nie zniechęcajmy się, biegnijmy do końca. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem.